Doktorze, jak się ma moja Cupcake?
Dziecko jest bardzo zdrowe. Proszę dobrze o siebie dbać dla najlepszego rozwoju dziecka.
Tak, będę. Dziękuję, doktorze. Cupcake, jestem taka podekscytowana, że cię poznam. Dzisiaj kupiłam ci tyle pięknych ubranek. Kiedy się urodzisz, założymy je wszystkie razem i pójdziemy w wiele miejsc, dobrze?
O, obudziłaś się.
Moja córko, czy wszystko w porządku?
Przykro mi. Udało mi się uratować tylko ciebie.
Nie, to nie może się dziać. Moje dziecko nie jest martwe. Muszę ją znaleźć. Moja Cupcake. Gdzie jesteś? Proszę, wróć do mnie. Uważaj. Czy wszystko w porządku?
Wszystko w porządku. Dziękuję, że mnie uratowałaś, proszę pani.
O mój Boże, jak masz na imię, dziewczynko?
Mam na imię Cupcake.
Cupcake? Twoje imię jest takie samo jak mojej córki. Ale gdzie są twoi rodzice? Dlaczego jesteś tutaj sama?
Moi rodzice odeszli. Szukałam jedzenia. Na szczęście mnie uratowałaś.
Czy przeznaczenie chciało, żebym spotkała tu Cupcake? Powinnam ją adoptować?
Czekaj, nie masz Robuxów? Kliknij w link w moim bio.